Takich rozstrzygnięć nikt się nie spodziewał, ale od początku. Pierwsza runda Pucharu Meblostyl Ligi Halowej w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia za nami. Rozegrano pięć meczów. Najpierw oglądaliśmy pojedynek eliminacyjny ósmego i dziewiątego zespołu ligi. Siatbut kontra Piekarnia Wężyska, który miał wyłonić przeciwnika dla zespołu S U M. Regulaminowy czas gry zakończył się wynikiem dwa do dwóch i do rozstrzygnięcia potrzebne były rzuty karne. Ostatecznie do ćwierćfinału awansował Siatbut, wykorzystując wszystkie trzy karne, a Piekarnia Wężyska dwa. Następnie rozegrano cztery ćwierćfinały. Mikubi pokonało Polkan Software cztery do zera, H B Bruk Budachów Nowa Term wynik także cztery do zera. W meczu numer trzy S U M nie bez problemów pokonał Siatbut dwa do jednego. Puchar jak to puchar rządzi się swoimi prawami. W ostatnim pojedynku dnia faworyzowana hurtownia King po zaciętym pojedynku niespodziewanie przegrywa z zespołem Lucky Team trzy do czterech i odpada już na etapie ćwierćfinałów. W najbliższą środę piłkarze powrócą do rozgrywek ligowych. Zostanie rozegrana siódma kolejka Meblostyl Ligi Halowej. Natomiast mecze półfinałowe Pucharu, a także finał Pucharu Meblostyl Ligi Halowej odbędą się dwunastego lutego.